Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony oczywiście Snow i kontynuujemy naszą przygodę w Legacy of Kain Defiance. Nie chciałem tu spaść, ale... Uuu, dzień dobry. Okej, dobra. Najpierw pokonamy ich tutaj. Nadal poszukujemy serca Janosa. Kain będzie nam starał się w tym przeszkodzić, ponieważ ośmiorniczka przeniosła go do tego czasu, w którym znajduje się obecnie Raziel. Gincie wy palanty jedne. Dobranoc. Tobie jeszcze duszę zabiorę. I jeszcze... Co ja mam ustawione? Nie chciałem tego. Chodź. Jak na razie to wy umieracie, nie ja. Raziel. No właśnie. Jeszcze ktoś? Nie. Co ja mam z tobą zrobić? Może tak... Właśnie. Bariera trochę osłabła. Musimy tą barierę zdjąć, aby wzmocnić... Tutaj nie mogę. Nasz miecz o kolejną... Kolejny żywioł. Powiedzmy tak ogólnie, o kolejną moc. Holender. Wskocz tam. Dziękuję. Dobra, skoro to miejsce mamy z głowy, jest tutaj jakieś przejście? Nie, nie ma przejścia. Czyli szukamy dalej. Musimy zapewne znowu zejść na dół. Stać się niewidzialni. Niewidzialni, niewidzialnym. Żeby było poprawniej. Poprawniej, poprawnie. Tak. To słownictwo. Okej, dobra. I tutaj. Też z tego skorzystamy. Ty sobie tą bramę możesz zamknąć. Gdzie są kolejne? Tutaj. Dobra. Uważajmy na te macki, żeby nas nie chwyciły, bo znowu skończymy źle. To. Dobra, jeśli teraz aktywujemy, to powinniśmy zdążyć do drugiej bramy. Tu jest pierwsza. Tutaj. Aha, tutaj już tak po prostu. Hmm. Czy ja cię mam teraz tak potraktować? Tak. Okej, bariera zdjęta.
I co teraz? Sześć punktów do aktywowania.
As the Reaver absorbed the souls of the original energy and time guardians, it was imbued with the elemental power of earth with which their principles were aligned.
R. Oczywiście bardzo... O, to mi się podoba. A, to nie jest długotrwałe. Świetnie, świetna umiejętność. Dzięki niej zapewne będziemy mogli sobie... Kurde. Głupie macki. Jeszcze mnie chwyciła. Kapranca jedna. Puść. Zołzo. Raziel. Coś ty zrobił. Ja tego nie chciałem. No i teraz szukaj wiatru w polu, gdzie jest portal. Chyba gdzieś tutaj był. Przy okazji. Duszę. Dobra, co może być aktywatorem tych przełączników? Światełek kontrolnych, tak to sobie określę. Chwyciła nas? Nie, nie chwyciła. Jedno. Drugie. Trzecie. Od razu skacz tutaj. Fuck! Jeszcze raz. Oj, chwyciła nas. Ale puściła. Tutaj. Tutaj. No i oczywiście nie zdążyłem. Shit, no. Jeszcze raz. Idzie tak po brudzie, ale do kilku razy sztuka. Raziel, Raziel nie chciał skoczyć. Fuck, no, w ostatniej chwili. Tutaj. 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 Skacz, skacz, doleć, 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 doleć. Kurde, no dlaczego ty tam nie chcesz się zatrzymać? Tutaj. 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 Może po prostu tutaj.
Hmm, może to są aktywatory? Przekonamy się. Nie, to raczej ogień. Zgadłem? Zgadłem. Pierwszy. Drugi. Teraz skorzystamy... Mhm. My z tego nie możemy skorzystać. No szkoda, szkoda. Czy tutaj możemy gdzieś przeskoczyć? Hmm. Zakładam, że ty tam nie dolecisz. Co jest po drugiej stronie? Nie za dużo widzę. Pyk, pyk, pyk. Spokój. Dobra, jeszcze raz. Jeszcze raz. Tutaj. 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 I siup tutaj. Dobra. Wędrujemy na górę. I czy tutaj mamy coś? Hmm. Czy ja tutaj znajdę jakąś podpowiedź? Może tak je mam ustawić? Nie za bardzo. Jest podpowiedź. Ogień i wiatr? Czy coś się stało? Nie. Nie, to nie jest ogień. Nie, dobrze. No, ale nic się nie dzieje. Chyba że... Tak. Nie, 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 raz jeden. Przesuń. Jeszcze jedno. Dokładnie. Nie, też się nic nie dzieje. Hmm. Ojej, oj, okej, dobra. Przecież ja je aktywowałem, co jest? Nie. Tych nie aktywowałem. O, już ja widzę, jak ty tu lecisz. O, doleciałeś, doleciałeś, doleciałeś. Świetnie.
Jeden. Jeszcze dwa. No, Raziel. Nie, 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 nie ten. Ten przed tobą, właśnie. Hmm. Czyżbyśmy musieli jednak wejść tam? Zobaczymy. Ojej. Ojej. Raziel. Kurde, no. Czy ty mógłbyś... Aha, dobra. Już wiem, w czym sens. No pięknie. I musiała cię chwycić. Bo byłeś sierota. Tutaj. Duszę. Jedna tylko. Zawsze coś. To też jest trochę denerwujące, że auto namierzanie przeciwników samo się włącza. Spadaj. Tutaj. Tutaj. Tutaj i szybko tutaj. Świetnie. Właśnie. I teraz tutaj. I zobaczymy, co uda nam się wykombinować za tymi kratami. Czy to w ogóle ma jakiś sens? Nie, to nie ma najmniejszego sensu. Chociaż... No jest tu tylko portal, ale... Czy to mi coś da? A, to jest portal... Znaczy portal. Przejście tutaj. Dobra, czyli wiem przynajmniej, gdzie muszę przyjść. Ale... Dobra, musimy jednak stąd wyjść. Gdzie mogą być jeszcze dwie pochodnie?
Gdzie wy możecie być? Na pewno musi być coś z tamtą komnatą. Wejdziemy tutaj. Aha, nie udało ci się. Tu jest pierwsza komnata, gdzie się drzwi zamykają. Tu jest druga, a jest jakaś trzecia? Nie, nie ma trzeciej. Czyli wszystko zależy od tej komnaty, gdzie są te dwie mm, figury, które przesuwamy. Chociaż... Chodź to tutaj. Nie, ty tam nie dolecisz. To mnie boli. Tędy przejścia nie ma niestety. Czy gdybym zrobił... Pięknie. Przejdź. No okej, dobra. Tutaj się pali. A czy po drugiej stronie... Hmm, również się pali. Tak więc dlaczego ten portal nie chce działać? Ty w tym świecie nie przesuniesz tego, nie. Dobra, jeszcze raz. Taki trochę nieogarnięty odcinek, no ale no nie każdy musi być super i nie może być super. Chociaż u mnie super odcinek to... Był w ogóle jakiś? To już jest pytanie do was. Ja nie oceniam.
Ups. Dobra, co ja tu powinienem zrobić? Teraz. No i ona się pali. To co ja mam zrobić? Zgasić? Haha. Ym. Nie. A może jak teraz przesunę? Pyknę? Nie. Raz. Hmm. A może... Teraz to powinno zadziałać. Tak. Dobra, rozkminiłem, o co chodzi. Pięknie. I teraz... Teraz gdzie? Tam. Wreszcie. Wreszcie nam się uda stąd wydostać. Przejdziemy sobie spokojnie. I na końcu jest portal. Skorzystamy. Zobaczymy, gdzie nas to wyrzuci. Szybkie przebieranie. I gdzie się znajdujemy? Grota, z której przyszliśmy. Ale, ale, ale. Nie zapominajmy, że teraz mamy moc ziemi do naszej dyspozycji. Tak więc gdzieś zapewne uda nam się przedostać.
Jakie mamy to? Solve the mystery of the, of the altar. Nie wiem, dlaczego chciałem powiedzieć D. Tutaj chyba gdzieś było miejsce, gdzie moglibyśmy... Nie, tutaj nie. Gdzie to było? Gdzie to było? Hello! Mam nadzieję, że wytrzymacie tak długo, żebym mógł naładować energię. Oho, ho, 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 ho. Chodź tu. Dobra, bierz duszę. I co? Teraz sprowadzimy wielkie trzęsienie ziemi na to miejsce. Mm, tu. Naprawdę liczyłem na trzęsienie ziemi. O nie, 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 nie. O, dobra. Jeszcze raz. Tutaj, tutaj, tutaj i tutaj. Najpierw to. A teraz wy. Oż ty. Wow. Nasz pasek zdrowia to już jest po prostu jeden wielki zakrętas. Dobra. Zeskakujemy i jak mniemam, będziemy musieli to umieścić tutaj.
As the handsome coffin hides the putrefying corpse within, the great cathedral of Avernus seemed to hold its own secrets, hidden in the catacombs beneath its vaulted chambers. Was this the source of the corruption that infected Nasgoth?
Wow.
Vorador had hinted at something more.
Wow. Na tym obrazku zakończymy ten odcinek. Tak naprawdę nie wiem, ile on trwa. Jeśli będzie zbyt krótki, to bardzo serdecznie przepraszam. I oczywiście równie serdecznie zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się, na razie.